Dlatego jestem, dlatego tworzę. To powoduje, że się lepiej czuję. To mnie nakręca jakoś, buduje mnie, yy, inspiruje. Yy. Takie jest moje życie. To jest życie twórcy, to jest życie człowieka, który yy, poszukuje ciągle nowych inspiracji, który chce coś nowego tworzyć, robić. Jest to... Moje całe życie polega na yy, kroczeniu drogą twórczości. Jest, twórczość jest moją drogą życiową. Yy, może powiem w ten sposób. Twórczość ja rozumiem jako drogę życiową, jako moją trasę, którą idę. Yy, I jest dlatego to jest mój jakby taki sens nie bycia jako takiego yy, w sensie religijnym czy, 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 czy jakimś szerszym, moralnym, tylko bycia tu i teraz na tu i teraz, czyli każdy dzień mój polega na pewnym, yy, pewnym działaniu. To działanie mnie albo yy, może yy, jakoś zdołować, jeżeli to działanie jest destrukcyjne, albo po prostu mnie yy, zainspi- yy, to działanie może mnie pobudzić twórczo yy, i w ten sposób mogę jakoś lepiej się czuć. To wszystko. Kropka.